Witamy na wakacyjnym Bookszpanie, gdzie malujemy kamienie i muszelki. Ostatnio um, przeczytałam trzy książki w te wakacje. To jest Fala um, Ma- Marii Krasowskiej, która nagrywała już wcześniej podcast na Spotify'u między innymi. Um, ma, y, robi już od niedawna w sumie całkiem swoje własne obozy z surfingu oraz właśnie z pisania książek. Y, Fala to jest jej debiut. Tutaj mamy drugą część Susza. Um, jeszcze jej nie czytałam, dopiero będę. Um, książka Fala opowiada o dwóch siostrach, Sydney oraz Paris, które się wybierają, żeby posurfować po prostu nad morzem. Jednak niespodziewanie do, dopada je tsunami i żeby się ratować, wskakują do helikoptera nieznanego im nastolatka Elvisa. Razem, razem lecą do posiadłości Elvisa, który jest dosyć bogatym nastolatkiem. Jednak nie wiadomo, co się stało ani z rodzicami Sydney i Paris, Paris ani z Elvisa rodzicami. Nie tylko tsunami, tyl, również różne erupcje wulkanów, trzęsienia ziemi i inne takie <laughs> skutki wstrząsają ziemią, a więc um, trudno jest przeżyć nastolatkom. Pomaga im służący, tak jakby Elvisa, um, jednak, jednak um, dalej nie wiem, co się dzieje, ponieważ jeszcze nie czytałam. Um, Po fali i suszy jest jeszcze Niebo i to jest pie- pierwsza z trzech książek, które na- dotychczas przeczytałam. Drugą książką jest Cool for the Summer, czyli um, jednotomówka opowiada o dziewczynie, która się zmieniła przez lato, ponieważ um, jej mama jechała, y, pojechała do... zabrała ją po prostu na wakacje um, do swojego szefa i tam poznała swoją um, w sumie przyszłą przyjaciółkę, um, Jasmine bodajże, <laughs> nie pamiętam, jak się nazywała. Um, kiedy wraca do szkoły, okazuje się, że Jasmine również um, chodzi do tej szkoły, mimo że jej nic y, nie mówiła wcześniej.
<laughs> Mimo, mimo że jej nic nie mówiła wcześniej, ym, jest bardzo zdziwiona bohaterka naszej książki i po prostu ym, reszty nie powiem, bo żeby nie zdradzać, żeby nie spoilerować. I trzecią książkę, którą dosłownie wczoraj skończyłam czytać wieczorem, y, jest Ten drugi ty. Jest to książka Martyny Stawiszyńskiej, ym, czyli polskiej autorki. To jest pierwszy tom z dwóch, drugi mam w domu jeszcze. Ym, Opowiada o pewnym małym miasteczku, ym, gdzie są, po prostu występują ataki na zwierzęta przez ym, jakiegoś potwora. Niestety nikt nie wie, ym, co to za potwór. Pró- ym, Nasza bohaterka, Lilianna, stara się do tego dojść. Ym, I no, w tej książce to głównie o tym opowiada. Poznaje również ym, tajemniczego chłopaka, który miał do niej, chodzić do niej klasy, ale nie dość, że kilka razy po prostu nie zdał, to ym, osiągnął już wiek pełnoletności i nie, i nie chce chodzić do szkoły. Ym, jego, rodzi- jego rodzice nie żyją, przez to ten chłopak ma traumę i nie chce właśnie uczęszczać do, ed- do edukacji właśnie. Bardzo ciekawa książka, naprawdę dawno się nie wciągnęłam tak bardzo, no i polecam wszystkim.
Bardzo polecam, jeżeli ktoś lubi kryminały, to ym, te książki bardzo fajne i są jeszcze inne części. Naprawdę można się w to wciągnąć. Bardzo fajnie czytałam to w tamte wakacje. Mogę bardzo polecić. <laughs> Bardzo fajne są te książki.
Bardzo polecam tą książkę. Jeśli nie chce się, są wakacje, nikomu nie chce się myśleć, staramy się zapomnieć o szkole, staramy się odmurzyć, to to jest bardzo dobre. Po prostu do pośmiania się, bez analizy, bez zaznaczania niczego. Opowiada o tym, jak tytułowa ta jedna ciotka jedzie do sanatorium. I każdy ma, myślę, taką ciotkę w rodzinie, chociaż jedną. I doskonale, jak się to czyta, rozpoznaje się komentarze, które ta jedna ciotka zawsze rzuca. Zapraszam Was na kolejny bookszpan trzynastego sierpnia o szesnastej. Mam nadzieję, że będzie więcej osób
Więcej książek.
i więcej książek. A tak to możemy się już z Wami pożegnać.
Pa!